Hej, hej. Jak ktoś by mógł mi taki pomysł podać, albo chociaż z zdjęciem, zdjęcie do komentarza wrzucić, jakby mógł wyglądać papieros. Ale kurczę, nie taki <laughs> prawdziwy papieros. Papieros taki, jakby się można, jakby się mogło tworzyć papierosa. Ale nie prawdziwego, tylko takiego, do takiej gry, którą tworzę. No, jest bardzo podobna do Minecrafta. Wiecie, no, pewnie jak napiszę YouCraft, to będzie bardzo dużo pod tym koło tego i gdzie tam chcecie odcinków Minecraft. Ale ja się postaram, żeby było dużo odcinków YouCraft i żebyście nie mieli nudów. Pierwsze dla was zadanie, kurczę. Papierosa musicie wymyślić, jak się go będzie robić. Oczywiście możecie wymyśleć rzeczy mieszczące się do craftingu, czyli wielkości powiedzmy trzy na trzy. Takiej wielkości. O, portal. Przepraszam, że jest takie... To są takie brzydkie kolory. O, gaz atakuje! Nie wiem, też jest gaz. A, ale tam będzie dużo takich odcinków. Nawet jeszcze dziś obiecuję, że nakręcę oprócz tego jeszcze dwa. Ale pierwsze wasze zadanie wymyślić, jak się robi papieros. I do komentarza dodać zdjęcie, na którym jest pokazane, jak zrobić papierosa. Albo żeby było lepiej, wystarczy zobaczyć do internetu i zobaczyć, jak się robi w Minecrafcie papierosa, a potem mi po prostu do komentarza wrzucić, żebym wiedział, jak się robi. Mi się tam sprawdzać nie chce. A po drugie, ja wolę oglądać filmy na YouTubie Wendy'ego. Naprawdę.